Ile spadło w dipie po 2 miesiącach bez robienia go z ogromnym ciężarem? A tu jest patent, o którym mówiłem. To niestety nie mam takiego narożnika tutaj, że mogę złapać, więc robię tak. No ale co, wymyśliłem sobie, że dam tutaj zeszyt. I jak zeszyt tutaj położę, to jest równo. A też dodatkowo można po prostu wykorzystywać krzesła. O, po prostu, o, o. I hop. No tylko jest mniej bezpiecznie. Krzesła mogą ujechać i najlepiej by ktoś siedział i były krzesła, które mogą się rozwalić i przede wszystkim są stabilne. I co? Pierwszy taki ciężar po przerwie. No i lecimy. No, na ile to? 37,5, 2, 2, 2,5, 2.